Choć lektura naszego bloga mogłaby wskazywać inaczej, to przygotowanie na trudne czasy to nie tylko sprzęt i zapasy. To także szereg innych rzeczy, o których chcieliśmy opowiedzieć w tym materiale. W naszej ocenie przygotowanie na trudne czasy wymaga znalezienia odpowiedniej dla naszej sytuacji równowagi między trzema aspektami. Po pierwsze, zapasami i sprzętem, które możemy kupić. Po drugie, umiejętnościami, zdolnościami i cechami, które możemy nabyć. A po trzecie, procedurami, które musimy wypracować i wdrożyć. Jeśli chodzi o zapasy i sprzęt, no to tutaj mieści się przede wszystkim zapas żywności, zapas wody, filtr do wody, zapas paliwa, agregat prądotwórczy, sprawny samochód terenowy, czy nawet cel ewakuacji ze zbudowanym tam domkiem czy ziemianką. Jeśli chodzi o umiejętności i zdolności, to tu mieści się na przykład wiedza o tym, jak do tego celu ewakuacji dotrzeć, bez użycia G P S-u, bez użycia mapy, czyli po prostu znajomość przynajmniej kilku tras dotarcia do tego celu. To także zdolność dotarcia tam, jeśli byłaby taka potrzeba, z plecakiem na plecach pieszo. Ale także umiejętność rozpalania ognia z użyciem patyków i umiejętność budowania szałasu z gałęzi. Natomiast jeśli chodzi o procedury, to tutaj na myśli mamy między innymi zasadę, że samochód tankujemy zawsze, kiedy w baku jest jeszcze połowa paliwa, ale także to, że wychodząc czy wyjeżdżając gdzieś z domu na dłużej niż kilka godzin, zawsze informujemy kogoś bliskiego albo znajomych, żeby w razie czego było wiadomo, gdzie nas szukać, jeśli na przykład zgubimy się w lesie na wycieczce. Sprzęt, zdolności i procedury mają się wzajemnie uzupełniać. Przykładowo, idziemy sobie do lasu na wycieczkę, planujemy, że pójdziemy na grzyby na cały dzień, wrócimy tego samego dnia. Bierzemy ze sobą jakiś tam niezbędny sprzęt, jakiś zestaw E D C, jakiś płaszcz przeciwdeszczowy, coś do jedzenia, jakąś wodę. No i w takiej normalnej sytuacji to, co mamy ze sobą, nam w zupełności wystarczy. Dzięki temu, że poinformowaliśmy znajomych albo bliskich o, tych, o tym, że idziemy gdzieś na tę wycieczkę, to jeśli na przykład złamiemy sobie nogę i nie będziemy mieli możliwości skorzystania z telefonu komórkowego, nie będziemy mogli się z tego lasu wydostać, to ktoś przynajmniej będzie wiedział, w którym lesie nas szukać. A to, że będziemy potrafili zbudować tam szałas z gałęzi, sprawi, że będziemy mogli się w jakiś tam sposób ukryć przed niesprzyjającymi warunkami atmosferycznymi i czekać na pomoc. Jeśli chodzi o dotarcie do celu ewakuacji, to tutaj też można położyć większy nacisk na sprzęt albo na umiejętności. Kładąc nacisk na umiejętności, można zapamiętać trasę ewakuacji albo kilka tras ewakuacji, każdą z nich pokonać kilka razy w dzień, w nocy, latem, zimą, aby mieć stuprocentową, absolutną pewność, że tę trasę będziemy znać i nawet jeśli będziemy zestresowani, zdenerwowani, przestraszeni, zziębnięci, to i tak będziemy potrafili ją w głowie odtworzyć. Kładąc nacisk na sprzęt, możemy kupić sobie G P S z zapasową baterią, z zapasową ładowarką, być może razem z drugim zapasowym G P S-em i wtedy będziemy mieć pewność, prawie pewność, Że w razie czego to ten G P S nas jak po sznurku do tego celu ewakuacji doprowadzi. Można też szukać punktu równowagi gdzieś pomiędzy, to znaczy zapamiętać najważniejszą trasę ewakuacji do celu, ale jednocześnie mieć mapę, żeby w razie potrzeby móc tej trasy zboczyć czy zupełnie ją zmienić. Ale żeby się móc zorientować, gdzie fizycznie znajdujemy się na tej mapie, to musimy mieć albo umiejętność wyznaczania kierunków świata w oparciu o gwiazdę polarną, czy słońce i kawałek patyka, albo kompas. Istotne jest to, że każdy z Was musi znaleźć swój własny punkt równowagi pomiędzy sprzętem, umiejętnościami a procedurami. Na przykład dla mnie mniej istotne jest to, żebym umiał zbudować szałas z gałęzi, bo ja do lasu chodzę rzadko. To nie jest mój ulubiony sposób spędzania wolnego czasu. Jeśli już to robię, to na krótko i w las, który znam. Ktoś zawsze wie, gdzie ja idę. W związku z czym nie ma wielkiego ryzyka, że ja w tym lesie utknę na kilka dni. Dlatego uważam, że mnie umiejętność budowania szałasu z gałęzi nie jest jakoś szczególnie potrzebna. Gdybym jednak często bywał w tym lesie i przewidywał, że może zdarzyć się sytuacja, że spędzę tam kilka dni, to wtedy ta umiejętność budowania szałasu z gałęzi byłaby mi potrzebna. Choć może w pewnym zakresie mógłbym ją zastąpić, biorąc ze sobą na przykład jakąś plandekę, czy pałatkę, czy większy kawałek folii malarskiej. Na początku przygotowań na trudne czasy bardzo łatwo jest kłaść zbyt duży nacisk na zapasy i sprzęt i w sumie nie ma w tym nic dziwnego, bo przecież żeby coś kupić, to wystarczy wejść do internetu, na znany portal aukcyjny na literkę A albo do jakiegoś sklepu internetowego, zamówić szereg produktów i w, za pomocą kilkunastu kliknięć i za jednego przelewu zrobić sobie zapas żywności na miesiąc, na dwa miesiące, albo kupić agregat prądotwórczy. Kupić jest coś łatwo. Błędem jest natomiast poprzestawanie na tym sprzęcie i zapasach, bo możemy być ich pozbawieni, możemy być zmuszeni do poradzenia sobie w sytuacji, kiedy nie będziemy mieli do nich dostępu. Albo przecież każdy zapas kiedyś się kończy. Jeśli mam w domu sto pięćdziesiąt litrów wody w plastikowych butelkach, no to jakoś muszę umieć poradzić sobie w sytuacji, kiedy ta woda mi się skończy. I wtedy ten zapas będzie uzupełniony przez moją umiejętność zdobycia wody gdzieś poza domem, na przykład wiedzę, gdzie w, mogę sobie pójść z plecakiem i przynieść wodę, ale także umiejętność przefiltrowania tej wody, czy uzdatnienia jej do picia w ten sposób, żebym tą wodą nie zatruł siebie i swojej rodziny. I znów, jeśli chodzi o uzdatnianie wody, to możemy mieć sprzęt, czyli filtr do wody, destylarkę do wody, ale możemy też mieć umiejętności. Umiejętność wykonania jakiejś prostej destylarki z garnka czy czajnika, rurki i drugiego garnka, albo umiejętność przefiltrowania tej wody z użyciem zaimprowizow-, zaimprowizowanego filtra z plastikowej butelki, piasku i węgla drzewnego. W naszym odczuciu błędem jest również kładzenie zbyt dużego nacisku na te umiejętności. Zdarzało nam się czytać takie opinie, że nie będę robić zapasu żywności na trudne czasy. Kiedy trudne czasy nadejdą, to ja się ewakuuję do lasu, ponieważ umiem polować, umiem oprawiać zwierzynę i gotować na ognisku, to dam sobie radę.
Być może, choć to podejście jest trochę krótkowzroczne, dlatego że polskie lasy nie są w stanie wyżywić znaczącej części naszej populacji. A z drugiej strony, jeśli ktoś ma rodzinę i musi razem z rodziną przeczekać trudne czasy w lesie, to to robi się dla niego znacznie trudniejsze, bo dużo trudniejsze jest zdobycie odpowiedniej ilości żywności dla czterech osób niż dla jednej, jeśli tylko jedna potrafi polować. Oczywiście nie mówimy tutaj o tym, żeby zupełnie zaniedbywać umiejętność na przykład rozpoznawania roślin nadających się do jedzenia. Ona jest bardzo przydatna, ale te umiejętności zdobywania żywności powinny być zbilansowane w jakiś sposób z zapasem tej żywności. I po jednej stronie mamy zapas na przykład tanich, prostych do kupienia kalorii, łatwych w przechowywaniu, mąka, ryż, cukier, olej roślinny, makaron. A z drugiej strony mamy umiejętność rozpoznawania jadalnych roślin w okolicznych zagajnikach, czy nawet w miejskich parkach, dzięki czemu, jeśli byłaby taka potrzeba, to my sobie możemy, oczywiście tylko latem, wiosną, jesienią, pójść do tego parku i zdobyć odrobinę witamin i soli mineralnych, których nie mamy w tym zapasie żywności. Z tego samego powodu dobrze jest umieć żywność wyhodować. Zagon ziemniaków na działce albo choćby jeden krzew pomidora w doniczce, na balkonie. Bo w trudnych czasach pozwoli nam to pewną część kalorii niezbędnych rodzinie wytworzyć. I naszym zdaniem w polskich warunkach to właśnie na tę umiejętność należy kłaść nacisk, bo po pierwsze będzie ona bardziej przydatna, a po drugie łatwiej jest zgodnie z prawem nauczyć się hodować ziemniaki niż zastawiać wnyki. Byłoby fajnie, gdyby każdy preppers był w stanie poradzić sobie w każdej sytuacji, nie mając swoich zapasów, a mając przy sobie tylko nóż. I to niezależnie od tego, czy znajduje się w mieście, w lesie czy na pustyni. Tylko jest to nierealne, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że najczęściej ten preppers ma ze sobą swoją cztero-pięcioosobową rodzinę i musi zaspokoić nie tylko potrzeby swoje, ale także swojej rodziny. A mogą to być kilkumiesięczne dzieci albo podeszli wiekiem staruszkowie. I dlatego właśnie każdy z Was musi znaleźć swój własny punkt równowagi między sprzętem, który możecie kupić, umiejętnościami, które jesteście w stanie zdobyć, a procedurami, które możecie wdrożyć w życie.